Halo, halo, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym 1v1 na moim kanale, ale do tego sobie zaraz przejdziemy, ponieważ standardowo na samym początku w tym momencie wyświetlają wam się zwycięzcy giveawaya z pod ostatniego materiału, a jeżeli ktoś z was również chciałby wygrać jakiś losowy item ze sklepu ode mnie oraz miejsce w mojej liście znajomych, jedyne co musicie zrobić, to standardowo zostawić łapkę w górę pod tym materiałem, subskrypcję na kanale oraz napisać w komentarzu, z jakim nickiem z gry używacie kodu NEEXE, który, przypominam, resetuje się za 2 tygodnie, dlatego pamiętajcie, żeby go wpisywać przed każdym zakupem. A ja was, słuchajcie, witam bardzo serdecznie. Niestety do nowego sklepu brakuje nam godziny, dlatego przeglądu nowego sklepu dzisiaj nie będzie, ale witam was bardzo serdecznie, słuchajcie, i powiem wam szczerze, że dzisiejszy odcinek, czyli 1v1 z Kucykacym i w sumie tylko z Kucykacym, jest naprawdę mega, mega ciekawe. Tylko tutaj jedna mała uwaga, ponieważ ten film ma około miesiąc, ponieważ były problemy z montowaniem go, ale o tym nieważne, słuchajcie, ja wam powiem szczerze, że ten film jest naprawdę, naprawdę maściutki, polecam go serdecznie oglądać i póki co to było na tyle w tym wstępie, ponieważ w sumie chciałem tylko zrobić dźwięki giveawaya. Mam nadzieję, że miło spędzicie czas, życzę wam miłego oglądania, trzymajcie się, pa pa. No halo, dzień dobry, witam.
O, no halo, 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 dzień dobry, dzień dobry państwu.
Witam, Kucy. Jest dzisiaj z nami Kucykacy oraz Hesia i pogramy sobie 1v1 z kolejnym youtuberem wspaniałym.
Halo, halo, dzień dobry. Hehe.
Tyle mi zapłaci za wystąpienie.
O i z Hesią. 500 tysięcy dolarów. A, taką dzienną pensję naszą. Dobra, także pierwsza runda polegała będzie na tym, że mamy niebieskie itemy. No i bijemy się z Kucym 1v1. I potem osoba <laughs> wziął snajperkę.
O, czekaj, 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 czekaj. Okej. No już jest snajpery.
Potem osoba, <laughs> która wygra, dostanie do pomocy Hesie i będzie mogła bić i Hesia będzie po prostu pomagać.
Zostawcie mnie, ja pierdzielę.
No i czemu ty mnie w ogóle uderzyłaś teraz?
Jak się rzucili, gangbang.
No, także druga osoba, która po prostu przegra, dostanie do pomocy Hesie, a później zobaczymy, także jesteś gotowy, Kucy?
Do pomocy?
Halo? Proszę, proszę, już, proszę cię.
Do pomocy, tak, do pomocy.
Proszę już. Dobra, Kucy, chodź.
Co mi...
Nie.
A ty zaraz zostaniesz, nie?
<laughs> 3, 2, 1, start. Dwa do góry jak coś. Ja ogólnie, no i czemu strzelasz? O Jezu, aż 90 sfilowałem, że strzelałaś.
O, mogę.
I drugą. O, chyba Hesia, jesteśmy na siebie skazani. No ogółem 90 to jest ciekawa sprawa.
Kurde, I'm sweating, I'm sweating, I'm sweating. I'm sweating.
No właśnie, ja próbuję, ale coś mi nie wychodzi, wiesz? Ja generalnie jestem po kolacji dopiero. Znaczy w sumie to nawet kolacja nie była.
I'm sweating, I'm sweating, I'm sweating. I'm sweating, I'm sweating.
No co jest ze mną nie tak? Mamy plus minus tyle samo, więc w sumie to jest bez znaczenia. Ale gram generalnie fatalnie. Kucy.
Nie pozwolę ci high groundu, więc nie ma opcji.
No właśnie musisz pozwolić jakoś.
Nie, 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 nie.
To za bardzo właśnie nie wiem jak.
<laughs> O!
O, widzisz? Jednak pozwolisz.
O shit.
<laughs> Jednak pozwolisz.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, dobra, dobra.
Oddawaj to, oddawaj to, oddawaj to, to moje.
Nie wiem, gdzie się mój strzał z pompy podział.
Ej, w ogóle czat, <clears throat> ja tak jeszcze tak powiem, przed nagraniem tego materiału ja myślałem, tak dosłownie, że Kucy jest słaby w tą grę i dlatego chciałem, a tu się okazuje, że Kucykacy jest lepszy ode mnie. No.
No! No jak mogłeś to powiedzieć teraz?
Każdy jest lepszy od ciebie.
Jednak nie jest.
What the fuck?
No nie!
<laughs> Kucy, dostajesz teraz do pomocy Hesie.
No nie!
Haha.
Miało być łatwiej, a nie trudniej.
<laughs>
<laughs> Dobra, weź!
No jeszcze utrudnia mi, zobacz, życie mi zabrała. No proszę państwa!
Zabił ją.
<laughs> Dobra, gramy.
Rozstrzelał. Dobra, także 3, 2, 1, start.
To jest właśnie nexe.
<laughs>
No, co jest?
Dobra, wygraliśmy, wygraliśmy! Można już kończyć.
<laughs>
Dzięki za oglądanie. Mówię do was Kacy. Narka, outro tutaj, tutaj outro.
Nie mam outra.
Wrzucaj outro, outro, outro.
Nie mam outra. Start, dwa do góry powiedziałem.
Strzelaj.
Proszę mnie nie strzelać, bo ja cię rozstrzelam. No ale generalnie no.
A tam Hesia, możesz sobie zostać tam.
<laughs> No.
Ja sobie poradzę z nim. Nie martw się.
No i w tym momencie jestem po mnie. Co jest? No fajna sprawa, ogółem.
Ale masz mało HP.
No Hesia, co ty zrobiłaś?
No, przepraszam, no utknęłam w ścianie.
Nie pozwól mu myśleć, że jest lepszy.
Jak was pokonam, to znaczy wy jesteście słabi.
Ty jesteś słaby. Mogę dołączyć, czy mam czekać?
A, dajesz mi utrudnienia, a potem mówisz, że będę słaby, jak nie.
No i skolapsował mnie! Co za gość! Dajesz mi utrudnienia. Zabranie mi 40 HP, znaczy 60. Ała! 60 HP to dla ciebie utrudnienie.
See ya, dude, see ya.
No niestety, no niestety. No, generalnie chciałem powiedzieć, że to było nie fair.
<laughs>
Dobra, no to w takim razie teraz ja i Hesia na ciebie. Jesteś gotowy, Kucy? Start.
No dawaj. O Jezu!
<laughs> I Hesia plecy!
Nie!
Pozdro, Hesia, tak jest!
O matko!
O to chodzi, dobrze.
I kto tu jest słaby?
Nie!
I kto tu jest słaby?
<laughs>
Dobra, Hesia, zagrałeś najbardziej zmysł taktyką.
Kucy, Kucy, proszę wyrzucić wszystkie itemy, jakie masz, wszystkie. I od dzisiaj do dyspozycji w tej rundzie masz tylko i wyłącznie to.
To już.
A Hesia, możesz wziąć sobie wszystko, co chcesz. Wszystko złote, poza RPG-iem oczywiście. <laughs>
Ej, ej, nie, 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 nie.
Co? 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 Rewolwer mam.
Nie, nieprawda.
O co ci chodzi?
Widziałam.
No co widziałaś?
Kucy, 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 Kucy. 3, 2, 1. Hesia, proszę podejść tutaj na stronę. No i my rewolwery versus ty, więc jesteś gotowa?
Super. Dobra, weź.
3, 2, 1, start. O Jezu, zbugowałem się, nie wiem dlaczego. Nie wiem, masz wszystko złote, Hesia? To jest bardzo, bardzo ważne ogółem.
Nie.
Nie? A, czyli chcesz dać...
Kurde, ej, bo ja do ciebie zacznę strzelać, bo mi się mylą skiny.
No właśnie mi też. Nie wiem, gdzie ona za bardzo jest. No tutaj.
Wy macie te podobne swoje skiny tak naprawdę trochę.
Bo ona robi taktykę na low ground ogółem.
Kurde. Oj, oj, oj.
Ja się muszę zaboksować i zamienić...
Dostała 80. Albo 50, nie wiem.
Dobra, już jestem gotowy.
Zeszła na dół.
Na dół?
Zeszła na dół, Nexe.
Na sam dół?
Tak. Jakoś tak w połowie jest.
A no widzę ją, o kurde, akurat przodowuję.
O, słuchajcie, o.
Dobra, mam ją. Jeden hit dostała.
50 dostała, jest biało, jest biało.
No, no, nice, ma 100, ma 100, ma 100, no, no. Lecimy z nią.
Uuu, dobra, ja miałem 20.
Dobra, mam cię!
Nice, dobrze, dobrze.
No nie, no tak, nie, to nie ma sensu.
Dwa hity ode mnie, dwa hity od ciebie.
Jakiś komentarz, Hesia?
No już powiedziałam, że to nie ma sensu.
Ile to zadaje damage, tak by the way?
To nie ma sensu, dlaczego?
Zadaje 48.
No nie wiem, jest kurde ta godzina i nie wiem, co ja robię.
A, na godzinę zwalaj teraz.
O, Nexe, ja bym tutaj dogryweczkę między nami zrobił, tak by the way.
No tak, tak. Powiem, że jestem słabą, przecież.
Dogryweczkę.
No dobra.
Dobra, Kucy, jesteś gotowy? Dogrywka.
Dawaj, no.
To dawaj, 3, 2, 1, go. Dobra, w tym momencie sweat. O, no, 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 sweat, niezły sweat. Jezu, no dwie dziewięćdziesiątki sfailowałem.
Co ty robisz, jak ty budujesz pięknie?
Proszę się nie śmiać ze mnie, bo to niemiłe.
Ha, ha, ha.
Ale co z tego, że sfailowałem dwie dziewięćdziesiątki, tutaj trzecią, to nawet chyba dziewięćdziesiątka nie była. Skoro i tak. No kolejną, co? No ale kucy, wszystko bym zrozumiał, nie? Ale kolapsowanie.
Coś było o kolapsach? Nic nie było o kolapsach.
Ale kolapsowanie to jest poniżej pasa cios, naprawdę, stary.
Z tego co słyszałem, to ty jesteś tym dobry akurat, Nexe. <laughs>
W czym jestem dobry?
W kolapsowaniu.
No ale to porównujesz tutaj honorową walkę versus walkę z jakimś Holmem. <laughs>
<laughs>
Kocham cię, Holm, proszę nie bij.
Nie.
Okej.
Oh shit, to było dobre, to był dobry strzał.
Dobra, zabijajcie się.
Ale proszę cicho, Hesia, bo ja generalnie mam ochotę kichnąć i...
Nie.
Dobrze, przepraszam. No to kichaj!
No nie mogę, bo biję się! O honor! O.
Bóg, honor, ojczyzna.
Ja mam generalnie problem i to spory. W postaci...
Uff.
No nie wiem! Nie zrobiłem żadnej dobrej dziewięćdziesiątki w tym 1v1, naprawdę kucy. Ale... Okej.
Kurde, no ile masz HP? Ile razy mam ci jeszcze trafić?
No wydaje mi się, że... No proszę zedytować!
God damn it.
Padłeś? Proszę powiedzieć, że tak.
Nie, jestem na górze cały czas.
No i znowu dziewięćdziesiątki sfailowałem. Czy ja potrafię robić dziewięćdziesiątki? No potrafię, to czemu failuję? Jezu, co tam to kolapsuje, nie? To jest w ogóle tragedia.
No kolapsuję teraz. Musisz zejść na dół. O, zszedł naprawdę.
Co za typ?
<laughs>
Nie mam pytań do ciebie, kucy. Honorowa wygrana, powiadasz?
No co, zagrywki psychologiczne to nie jest honorowa gra?
No, no nie. Honor! O honor to się walczyło inaczej. Tam jest z mojej perspektywy świata stawionego. Co ja zrobiłem?
Nexe walczący.
No ale... Jezu, schody mi się zamieniły!
<laughs>
<laughs> Dobra, kucy, walka o wszystko.
Jesteś gotowy?
Mhm. Nie umiesz pogodzić z porażką po prostu.
3, 2, 1 z porażką. Ej no, przestawiłeś z resetem, proszę stop.
Oh shit, oh shit. Dobra, generalnie to ja też spieprzyłem.
O, ty też sobie... To co, gramy dalej, czy nie?
<laughs> Także widzę, że porównywalnie jesteśmy.
No dobra. Dobra, Kucy, to grajmy, no, bo mi się schody nie przestawiły.
Jeszcze raz. Dobra, jeszcze raz, dawaj.
Czemu jeszcze raz?
No powiedziałeś chyba, że chcesz rewanż.
No dobra, no to jeszcze raz w takim razie.
Dobra, nie, to nie, nie, to nie, to nie, dobra, gramy dalej.
No teraz też spadłem, high miałem.
<laughs> No to nie wiem, to co robimy? Ej, stop, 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 bez mitu, dobra.
Dobra, grajmy już, grajmy, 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 grajmy.
<laughs>
Już stop, jak już.
Grajmy, grajmy, jak już się dobudował, no grajmy, grajmy.
Tak, co ja zrobiłem? Dobra, ogółem Kucy, sorry, ale ja już w tym momencie jestem mad.
Ale co? Uf, uf, uf.
O, dobra, uff, było pierwsze uff, teraz drugie. Dobra, dobra, w tym momencie to jest czysty pot już w tym momencie, patrz, patrz. Pyk. Pyk. Ty, naprawdę, Kucy, zadziwiasz mnie swoimi umiejętnościami, a w zasadzie ja sam siebie zadziwiam, bo jestem tak słaby, że nie potrafię cię zabić.
Dobra, no. To jest test, tak? To pokazuje wszystko.
No właśnie, to pokazuje to, że nie mam ammo w pompie, tak był fraga.
Kurde, gdzie jest limit wysokości, by the way?
Właśnie chyba nie ma, wiesz? Znaczy pewnie gdzieś będzie, ale... W sumie zbliżamy się już do niego na 100%.
O, dobra, wypaplane. By the way.
Już jest? Aaaa!
A ty jesteś martwy. Dobra, to co tam?
O, lepszy jest.
Co z tą walką wszystko? <laughs> Wycinasz to, czy nie?
No, muszę przyjąć przegraną jak prawdziwy mężczyzna.
<laughs>
Ajajaj.
A więc generalnie ja chciałem powiedzieć, że to by było na tyle.
Proszę państwa, Kucykacy, naczelny polski mitoman, wojownik.
To był ostatni odcinek na tym kanale.
Jeden rozmyślu.
Idę się zabić.
<laughs> O, jeszcze się mści, jeszcze się mści, patrzcie.
Trzymajcie się. Pa, pa.
A nie, to chęć.